Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu.
Dzień dobry w kolejnym vlogu.
Dziś... Tak, dzień dobry w kolejnym vlogu. Dziś jedziemy z Colinem do szpitala sprawdzić jego wzrok. Czy faktycznie coś z tym lewym oczkiem chyba jego, lewym, nie? Nie wiem. Czy faktycznie coś z tym oczkiem jego jednym jest nie tak? Będziemy sprawdzać i dziś się dowiemy, czy Colin będzie musiał nosić okulary. Byliśmy w Maku, bo właśnie teraz jest w Maku Minecraft. I no, musieliśmy zobaczyć, co tam ciekawego mają. Pokaż, co dostałeś.
Owieczka.
O, proszę bardzo. Nie owieczka, to jest lama.
Tylko w tym środku było.
Tak, i ona była w takim kwadracie zamknięta, w takiej puszeczce. O, trawka, wszystko mamy. O, proszę bardzo. No, idziemy, co?
Takie pyszne kurczaczki.
Pyszne kurczaczki były.
Fryciunicki. Idę fryciunie. No wszyscy są zmazani.
Colin zaczyna panikować, bo wszystko jest zamazane. To przez te krople źrenice mu się powiększają.
Nawet balon.
Zamazany?
Nawet mój balon. Nawet patyk.
Też zamazany?
Nawet ice tea.
O!
A to? Nawet to. Nawet to. Czekaj. Blisko się ciebie przyjrzę.
Oh, moet jou op de meter? Ja, en ik ga een beetje zo jouw oog zoeken. En jij kijkt naar de luchtballon. Heel goed. Nu gaan we naar de andere kant. Kijk maar weer naar de luchtballon.
I teraz zaczynają się schody, bo Colin myślał, że będzie miał okulary przeciwsłoneczne, a okazuje się, że jednak nie.
Następne, spokojnie.
Spokojnie, Colinku.
No to już miałem.
Nie, to są inne. Tata sprawdza następne.
Nie.
No musimy jakieś wybrać, które będziesz nosił. Czekaj, a tu tata zobaczy jeszcze takie.
Te ładnie wyglądają.
Te? No to zobacz sobie.
To.
No dobra, no to przymierz mu. Nie?
Odłóż z powrotem.
Sławomir z chłopcami na zakupach, potem idą jeszcze na lody. I tak, no, tak jak już wiecie, okazało się, że Colin musi nosić okulary. I tutaj wyszło mu OSS plus 1,25, CYL minus 1,25, AS 150. Nie mam pojęcia, co to oznacza. Wiem tylko tyle, że no, okazuje się, że źle widzi faktycznie na to oko. Wybraliśmy okulary. Za tydzień będą do odbioru.
No i zobaczymy, jak to będzie. Na pewno w domu nie będzie miał z tym problemu, ale obawiam się, że w szkole nie będzie chciał ich nosić, bo myślę, że wiecie, że dzieci coś mu powiedzą albo będą, no na pewno będą zdziwieni, tak? Jak Colin nagle przyjdzie z okularami do szkoły i też na pewno będą mu coś mówić, niektórzy będą się śmiać pewnie też, wiecie, no. Różnie to bywa i obawiam się właśnie, że może być z tym problem. No i nie oszukujmy się, jest to też kwestia przyzwyczajenia, tak, jego do tych okularów, do noszenia okularów. Za 4 miesiące musimy przyjść na kontrolę, żeby sprawdzić, czy może coś się polepszyło. No i na razie będzie musiał nosić okulary. Także no, zobaczymy, jak to będzie. Też na pewno będę rozmawiać z nauczycielką Colina na ten temat, żeby tam troszkę, wiecie, zwróciła na to uwagę. Jakby mu, nie wiem, jakby tam się, wiecie, śmiali z niego albo coś w tym stylu, żeby po prostu miała na to oko, żeby on nie czuł się źle i żeby nie było po prostu mu przykro, tak? Ja mam chwilę spokoju, <laughs> więc znowu zaczynam brać się za pranie. Słuchajcie, to jest niekończąca się historia. Ja niedawno pozbyłam się sterty prania, znowu mam taką samą stertę prania i to jest dzień w dzień w kółko to samo i tego po prostu nigdy nie da się chyba pozbyć. Mniam! Co my tu dzisiaj mamy? Łosoś. Łosoś wędzony.
Mama! Mama!
No.
Zobacz, ilu...
Mniam, ale było pyszne. No przepyszne było.
No i to.
Ty nawet masz ryż we włosach, Milan. Tak.
Ale jaja! Nie.
Colin.
Ale jajca. Jeszcze wszystko zrzucę na ziemię.
Nie wolno ci teraz puszczać.
Nie, naprawdę, naprawdę.
Dzień dobry, dziś drugi dzień nagrywania. Przypomniało mi się, że byłam ostatnio na zabiegu twarzy. W sumie zabiegu, nie na zabiegu, tylko na oczyszczaniu i na peelingu. I słuchajcie, miałam robiony po raz pierwszy raz w życiu peeling z kwasu migdałów. Z kwasu migdałów? Kwas migdałowy, w sensie peeling z kwasu migdałowego, tak się mówi, nie wiem. I słuchajcie, jestem w szoku. Wy widzicie, jak mi się świeci buzia? Jaka ona jest mega nawilżona, taka... No zobaczcie, jakbym była czymś wysmarowana, a uwierzcie mi, przed chwilą wstałam, zaprowadziłam Colina do szkoły, nawet się nie ogarniałam nic, nawet nie umyłam sobie twarzy, słuchajcie, po prostu okulary i lecimy. Ale zobaczcie, jaką ja mam skórę promienną.
Niesamowite. Na pewno będę chciała powtórzyć jeszcze sobie ten peeling, właśnie ten kwas migdałowy. Jakoś może przed moim panieńskim albo przed ślubem, przed moim wyjazdem do Polski, przed ślubem właśnie. I co? I teraz szukam też właśnie różnych produktów, w których jest kwas migdałowy, nie wiem, jakichś kremów, może jakiś tonik, serum, nie wiem, dajcie znać, jak macie coś, albo jak coś używaliście i jest godne polecenia, bo dla mnie to jest totalna nowość, jestem mega zadowolona, dlatego właśnie szukam teraz produktów z kwasem migdałowym, bo ewidentnie moja skóra bardzo go polubiła. A ja sobie tutaj wyciągam ze zmywareczki, będę zaraz to wkładać do szaf. Co tu się dzieje? Hej! Ej! Co się dzieje? No wow, wow. Co jest? No i co? I ogólnie muszę tutaj ogarnąć ten bajzel. Chodź, powiesz, co ty sądzisz w ogóle o tym, że będziesz musiał okulary.
No.
Co myślisz o tym?
Co?
Co ty, Kolinku, myślisz o tym, że będziesz nosić okulary? Co o tym sądzisz?
Ja lubię okulary.
Lubisz okulary?
Tak.
Spoko, nie? Wybraliśmy w ogóle takie super cool okulary, które robią się ciemne, jak wychodzisz na słońce.
Nie wiedziałam.
No naprawdę.
Spodziewałam się tego.
Nie spodziewałeś się tego? W środku, w klasie jak będziesz, albo w domu, to one będą takie przeźroczyste.
Tak.
A jak będziesz wychodzić na dwór, no to będą takie jak okulary przeciwsłoneczne, takie ciemne. Wow, co to?
Brawo z kwiatkami.
Ale ekstra! No właśnie ja wam nie mówiłam, ale mamy tutaj taki, no, mamy tutaj Bloemencorso, czyli to jest, wiecie, pokaz kwiatów i tak dalej. A jakie ty masz kwiatuszki! Wow!
Konnichiwa! Patrz, popatrzą na mnie, konnichiwa! Mój ziom!